Ja nie wierzę, że ja to zrobiłam właśnie. Co ja tu robię w ogóle? Co się dzieje? Siemka, z tej strony Spanowa i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale po dwumiesięcznej przerwie. Mamy dzisiaj 1 wrzesień, moi drodzy. Co się dzieje? Czemu mnie nie było przez te 2 miesiące? Wszystko dzisiaj postaram wam się streścić i nawet nie wiecie, jak się cieszę, że w końcu wróciłam. Nawet wstawiłam posta na społeczności, w której odnoszę się do zaistniałej sytuacji i w sumie to też napisałam tam, kiedy wrócę i dotrzymałam słowa. Świetnie, świetny początek się zapowiada, moi drodzy. <laughs> Misiu, jaki słodki misio. Nie warcz na mnie, co ty robisz? Czekajcie. Podejdę do niego, zobaczymy, czy mnie zjesz, nie? Ale ma ślepia. Nie no, widać, że jest bardzo miłym zwierzątkiem. Nazwę cię... Jakbym cię mogła tutaj nazwać? Nazwę cię Andrzej. Dobrze, będziesz Andrzej. Andrzeju, zostań sobie tutaj, żyj dalej. Teraz trzeba się tutaj dostać do tego domku, żebym w końcu wytłumaczyła wam, co się dzieje, gdzie ja jestem i tak. Cześć, dzień dobry. Dobra, mniejsza. Ci ludzie mnie rozpraszają. Proszę stąd wyjść. Proszę mnie stąd wyjść. Dziękuję. Proszę mi, dziękuję. Jeszcze teraz ty idź tam, drogi kolego, bo cię zadźgam ręką. Idź tam, no. <sighs> Spokojnie, to normalne. No idź, żeż tam na podwórko, no co jest z wami nie ten teges? Czego nie rozumiecie? No idź! <laughs> Nie, ja się załamię chyba. Idź! O, dobrze, dobrze, dobrze! Dziękuję, moi drodzy. Dobra, teraz trzeba ich zabarykadować, żeby tu nie weszli. Szybko, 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 szybko. No i pięknie, teraz tu nie wejdą. Chyba z tej strony też nie wejdą, ale mniejsza. <laughs> Co wy robicie? Wypadł mi, proszę mi nie przeszkadzać w tej... Zaraz wam rozwalę te drzwi. Dobra, sami tego chcieliście. Już proszę bardzo, zaraz drzwi nie będziecie mieli. No i świetnie, od razu lepiej.
Dobrze, więc co się dzieje, gdzie się znajduję? Jestem obecnie na Minecraft Podlasie, drugi odcinek. I tak, dałam wam na społeczności wybór, czy chcecie powrót tej serii i większość z was zagłosowała, że tak, więc czemu nie? Dla mnie to też przyjemność, żeby nagrać odcinek z tej serii. Mimo że coś się zmieniło, paczka jest inna, jest inny świat, bo tamten mi się w magiczny sposób usunął, pewnie stracił swoją ważność, data ważności, termin ważności, wiecie, już wygasł itp. Itd. Nieważne, mam marchewkę. Po tej deszczowej nocy w końcu wracamy do pięknego słoneczka. I tak, co ja mogę tutaj zrobić? Ze względu na to, że nie mam żadnych rzeczy, a tutaj... O, tam jest jakieś drzewo, dobrze, dobrze, dobrze. Przydałoby się troszkę tutaj rozejrzeć. A i też wielu z was pytało, czy będą kwiatki! Nie, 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 kwiatki. Czy ktoś tutaj do mnie dołączy? I od razu odpowiadam wam na to pytanie, a więc... Nie, ta seria będzie prowadzona przeze mnie tylko i wyłącznie. Mam nadzieję, że dalej będziecie ją oglądać, bo myślę, że będziemy się tu świetnie bawić, nawet jeśli nikogo tutaj ze mną nie będzie. O, misiu Andrzej, dzień dobry. Jak ci minęła noc? Opowiadaj, stary druhu. Okej, ewidentnie. <laughs> Mnie Andrzej nie lubi, nieważne. Co tutaj... Uuu. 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 Cicho, Andrzej, siedź. Andrzej V2 i Andrzej V3, dzień dobry. Ul, ale faza, o co to jest? <gasps> To jest ul, ale fajne. Mam królową pszczół, ale fajnie. Ej, Andrzej, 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 Andrzej V, nie wiem, który masz, łap. Czekaj, o tak ci wyrzucę, łap. Zjesz to? Czemu ty tego nie jesz? Prezenty się przyjmą. Nie przyjął mojego prezentu, jest mi z tego powodu smutno. Nie krzycz na mnie. Czekaj, gdzie ty jesteś? O, tu jesteś, nie krzycz na mnie. Bo to jest niemiłe. Wracając, to jeśli pod tym odcinkiem wbijecie 1000 łapek w górę, to pojawi się za tydzień, prawdopodobnie w niedzielę, odcinek z Minecraft Extra i no cóż, mam nadzieję, że uda wam się wbić ten cel łapek, ponieważ no cóż, 2 miesiące przerwy to jednak całkiem sporo czasu i mam nadzieję, że dalej z chęcią będziecie oglądać moje odcinki. Dzień dobry, Andrzeju V, któryś tam, nieważne. Uuu, to jest banan? Co to jest? Mam banana, to jest jadliwe?
Zjadliwe, ale bardzo mało daje. To jest takie przykre. Gdzieś tutaj niedaleko widziałam jakąś wieżę. Chciałabym tam pójść. Dużo jest tutaj tych Andrzejów. <gasps> Wow, fidget spinner! Dawaj, kręć się, fidget spinnerze! <laughs> To się kręci, to jest niebieskie. Mogę to nabić? <gasps> O, ale dziwne. O nie! To jest klątwa jakaś, ja nie wiem, przepraszam, robaczku. Co to są za dźwięki, co się dzieje w ogóle, ja nie wiem. No znowu deszcz, no czemu, no nic. No zabierzcie te dźwięki ode mnie, co się tu dzieje? Gdzieś tu była taka wieża, chcę do niej pójść, może to będą jakieś rzeczy, no proszę. Co to jest? Jakieś, to są ruiny chyba jakieś, a nie wiem. <laughs> Wszyscy są dzisiaj przeciwko mnie. Ej, żałuję w sumie, że nie wzięłam pochodni. Muszę iść po pochodnie. Dajcie mi pochodnie. Tutaj jest pochodnia. Jak cze? Nie, zaraz piorun mnie trafi albo gorzej. Nie, nie. Ej, tam się coś paliło, nie gadajcie, że to piorun w to trzasnął. Nie, ja nie wierzę. Nie, nie chcę umierać. Dajcie. No jeszcze was brakowało, to jest klątwa jakaś, tam się drzewo pali, co to się dzieje? <gasps> O mordę, kopany jeżozy, wiesz, nie, ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam, gdzie jest ta głupia wieża, ona gdzieś tu... No znowu te dźwięki, co to jest mi wilkołak, ja nie wiem, co się dzieje. Czemu te początki muszą być takie straszne i takie, takie, takie złe? Ja nie rozumiem tego. Cały świat jest przeciwko mnie dzisiaj. To jest karma jakaś. O, tam jest ta wieża, tam jest ta wieża, tam jest ta wieża. <gasps> Jest! Szczęście się do mnie uśmiechnęło. Znalazłam wieżę. Nie gadajcie, że tu nic nie ma, no. No nie. <laughs> Aj, co ja mam zrobić w tej sytuacji? Nie no, nie, to jest jakaś masakra. Dobra, idę do wioski poczekać, aż się rozjaśni, bo ja nie wytrzymiem. Dobrze, dobrze, już, już cicho w wszechświecie. Proszę, daj mi spokój, daj mi pożyć. No i pięknie, o to właśnie chodziło. Piękne, ładne słoneczko. Zbliża się noc, ale ja nie mam zamiaru pozostać w tej wiosce ani minuty dłużej. Ona jest jakaś przeklęta, jakaś nawiedzona i myślę, że dobrym pomysłem byłoby ją opuścić i ruszyć. Kurczę, tam nie ma drzew. Ja chcę drzewa, dajcie mi drzewa, dajcie mi drzewa, dajcie mi rośliny, dajcie mi przeżyć tą noc. Nie! Szczur! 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 Nienawidzę szczurów! Dajcie mi żyć! Nie! Nie, <laughs> nie mogę umrzeć.
Goni mnie coś? Chyba nie, więc jest dobrze. Jeszcze żyję. Teraz trzeba wykopać jakiś dół i spokojnie przetrwać noc. To nie jest nic trudnego, przecież to tylko Minecraft. Minecraft nie jest wcale taki trudny, no czyż? Nieprawda. O, tam jest, tam są drzewa, dobra, tam pójdę, tam może przeżyję. Oby, mam nadzieję taką, że nic mnie nie jest. <gasps> Co to jest? Co to jest? Andrzej? Andrzej! <gasps> Co się właśnie stało? Okej, teraz jak tutaj wejść na górę? Jak nic nie widzę, no tu nic nie widać, no masakra jakaś. Nie wierzę, czemu to musi się tak zaczynać zawsze? Dlaczego ja? Nie, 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 nie chcę się teraz tutaj pojedynkować. To jest ta sama wieża, czy to jest inna? <gasps> O Boże, czekajcie, tutaj, no kurczę, nic nie widzę, jak ja mam tam wejść? O, dobra. Zostaw mnie, zombiaku. Ja chyba tam widziałam coś, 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 coś. <gasps> Łóżko! Tu jest łóżko! Jestem ocalona, mam pochodnie w końcu! Po tylu latach. O, nie, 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 nie! Uff. Nie wejdziesz tutaj, ha, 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 ha. O nie, wyjdź mi. Proszę, panie. Nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Tego nie było, to się wytnie w mojej drodze. <laughs> Było tak pięknie. Już myślałam, że uda mi się nie umrzeć w pierwszym odcinku, ale jak widać, los miał inne plany. No cóż, teraz... O, tam umarłam. Dobra, idę tam, tylko żeby nic mnie nie zabiło. Bardzo ładnie proszę. O, moje ziarenka, Dobrze, że nie odeszłam zbyt daleko. Bardzo się z tego cieszę. Łóżko, dobra, zaraz je tutaj postawię. Chyba mam wszystkie rzeczy, mam taką nadzieję. Teraz kulturalnie się prześpię i mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie zechce zabić ponownie. Dzień dobry. Znaczy dobry wieczór i dobranoc. Nie wierzę. No idź. A teraz? Pan. No, okej. Czy one potem...
Ha, i dobrze ci tak, ty zły człowieku. Okej, jeszcze tam się palą, jest dobrze. Biorę to łóżko, skrzynkę też mogę wziąć. Czemu by nie? Czy ja tam słyszałam małego zombiaka, czy tylko mi się wydawało? Nie, on te małe się nie palą. To chyba nie może skończyć się za dobrze. I co ja teraz zrobię? Pomocy! O nie. Okej. Sytuacja wygląda następująco. Zombiaki chcą mnie zabić, są one bardzo blisko, nawet nie chcę się zbliżać do tych drzwi. Co ja mam? Mam trochę drewna. Myślę, że uda mi się wyjść z tej sytuacji cało. Zrobię podkop. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Po co ja mam się z nimi bić, skoro mogę uciec po prostu. Kiedy indziej się z nimi pobiję. Czemu tu nie ma chleba? Jak się robi chleb? Czekajcie. Co to jest? Co? Nie wiem nawet jak to przeczytać. Jestem słaba z angielskiego, więc nawet nie próbuję. Ale jak ja mam zrobić chleb? Pomocy. Jak się robi chleb? Co to jest do jasnej, ciasnej? Jak ja mam z tego chleb zrobić? Wytłumaczcie mi. Ci dalej się nie znudzili. <gasps> Ojeju! Niechcący to było, ja mogę wam przysiąc. Teraz tak, spokojnie. Epoka kamienia. Juhu. Teraz oddalmy się troszkę od nich. <gasps> Nie, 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 nie. No dlaczego? Dlaczego ja zawsze muszę mieć takiego niefarta? No dlaczego? Nie wiem, czy nawet jest sens wracać po tej temy. O nie, dobra, dobra. Nie, ja muszę się odegrać, koniec z tym, kurczę. Ja już się nie dam tak zabić. Ja nie mogę na to pozwolić. Zaraz tym złym dwom, czy tam trzem zombiakom małym pokażę, że nie warto zadzierać z osobami z Podlasia. Naprawdę, to jest wojna, to jest pewna śmierć dla nich. Ja wam mówię, oni nie przeżyją tej walki. Nie, nie ma szans. Tej na pewno nie przeżyją, ja wam mówię. Laska wanilii, co to jest? Czy można to zjeść? W sumie na razie nie jestem głodna, więc ciężko to stwierdzić. Cześć Andrzeju, dobrze, że ty chociaż mnie nie atakujesz. Kopię się w dół, w dół, w dół, kopię się w dół, kopię się w dół, w dół, w dół, kopię się w dół, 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 w dół. Pamiętajcie, moi drodzy, że 1000 łapek w górę to jest odcinek w niedzielę z Minecraft Extra, a za 2 tygodnie kolejny odcinek z Minecraft Podlasie oczywiście, jeśli spodoba wam się mój powrót i powrót tej serii. Mam nadzieję, że tak. Wiecie co, upewniłabym się jeszcze raz, czy w tej wieży na pewno nic nie ma.
Ponieważ, no, trzeba by się... I znowu pada deszcz. Nie no, naprawdę. Kaktus. Okej, nie ma deszczu, więc jest bardzo dobrze, ale jest mgła. O, i jedzie, idzie do mnie ten zły człowiek. Chodź tu, no chodź, no chodź, nie masz ze mną szans, mój drogi. Ha, jesteś sam. Gdzie on jest? Tu jesteś, ha! Nie przeżyjesz tego, już nie ma dla ciebie szans na przeżycie, ha, ha. Ale fajny struś. O, jeszcze tam poluje na moje itemy, cham jeden. Idź pan. Idź, ha, mówiłam, że nie przeżyją tego, mówiłam, mówiłam. Oczywiście miałam rację, jak zawsze. Teraz chciałabym iść do tej wieży, bo tam coś na dole będzie. Ja wam mówię, co ja nigdy się nie mylę. Ja jestem... Ej, to jest jakieś dziwne. Ten deszcz jest zepsuty. Tu pada deszcz, a tu jest... A, bo to chyba pustynia, dlatego nie pada. Czy jakoś... Ja nie wiem, jak to działa w ogóle. Ja jestem ułomna, jeśli chodzi o te sprawy minecraftowe, więc nie będę się w to zagłębiać. Teraz tak. Co to jest za smok jakiś? Co to jest? Ej, ja tutaj czuję się niebezpiecznie w tym otoczeniu tych złych człowieków. <gasps> Nie, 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 proszę, zostawcie mnie w spokoju. Jakiś latający koń, jednorożec, czy nie wiem, co to jest w ogóle. Lata tam o tu. O, jest ten domek, dobra, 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 dobra. Teraz w którą stronę była wioska? Co ja mogę tu jeszcze? Kurczę, niezbyt za duży mam wybór, jeśli chodzi o jedzenie, co mnie martwi. Ale teraz tak. O nie, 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 nie. Coś trzasnęło obok mnie, dokładnie tutaj, w tamtym miejscu, więc dobrze, ja się tutaj ukryję przed złymi piorunami wszechświata i pogody. Moi drodzy, z tego względu, że na dole znajdują się lochy, a z lochami wiążą się różne niebezpieczne stworzenia, potwory, pułapki i tym podobne. A ja nie chciałabym umrzeć w tym odcinku po raz czwarty chyba, więc postanowiłam, że w tej wieży zakończymy dzisiejszy odcinek i najwyżej w następnym pójdziemy sprawdzić te lochy. No i cóż, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę i jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. I oczywiście nie zapomnijcie o dzwoneczku. Liczę na to, że razem ze mną będziecie się świetnie bawić, oglądając tą serię i przeżywać ją razem ze mną. I już nie przedłużając, do zobaczenia, trzymajcie się i widzimy się za tydzień. Bajo!